Mówi się, że wiara czyni cuda. Nauka jednak cudów nie uznaje, szczególnie jeśli chodzi o medycynę i biologię. Pod tym względem wielokrotnie dochodziło do konfliktów między religią i nauką. O jednym z nich opowiada film Osobliwość, który od dłuższego czasu można oglądać na Netflixie. Film, który szczerze polecam. Film Osobliwość opowiada historię młodej pielęgniarki Lib, która zostaje wysłana do irlandzkiej wioski, gdzie lokalni dygnitarze zlecają jej uważną obserwację jedenastoletniej Anny. Dziewczynka rzekomo pości od czterech miesięcy, żywiąc się wyłącznie, jak twierdzi, manną z nieba. W rezultacie przez okolicznych mieszkańców uznana została za świętą.
May I ask, gentlemen, no one has told me what precisely is wrong with the girl.
Anna O'Donnell doesn't eat.
How long exactly has it been since the last time the girl ate?
Four months.
That's impossible.
Lib ma zbadać dziewczynkę. W rezultacie pełni przy niej dyżury naprzemiennie z zakonnicą. Obie mają rozwiać wątpliwości co do autentyczności cudu. No właśnie, czy to jest cud? A może mistyfikacja? Akcja historii rozgrywa się w dziewiętnastowiecznej Irlandii, straumatyzowanej niedawną klęską głodu. Mamy więc do czynienia z głęboko wierzącą społecznością, dla której boskie wsparcie dla postu dziewczynki jest niepodważalne. Bardzo szybko okazuje się jednak, że na szali jest nie tylko stwierdzenie lub podważenie cudu. Cała sytuacja staje się też zagrożeniem dla jedenastoletniej Anny, która zaczyna niedomagać, zarówno fizycznie, jak i psychicznie. Film Osobliwość ma niesamowity, mroczny i naturalistyczny klimat. Chłodne kadry wiecznej Irlandii przyprawiają nas o dreszcze. Dzięki świetnym zdjęciom i scenografii jesteśmy wciągani w brutalny i surowy klimat dziewiętnastowiecznej irlandzkiej wioski. Ta sceneria sprawia, że konflikt między światem nauki i religii w całej historii zyskuje wyjątkowy realizm. Z jednej strony wykształcona i bystra pielęgniarka, która, której zależy na zdrowiu Anny. Z drugiej strony lokalna społeczność, nierzadko zdradzająca religijny fanatyzm. Wszystko to buduje niezwykłe napięcie, tak, że nawet po rozwiązaniu zagadki rzekomego cudu nadal śledzimy z zapartym tchem losy głównych bohaterów. Szczególnie, że im bliżej poznajemy Lib i jej dramatyczną przeszłość, tym bardziej zaczynamy rozumieć uczucie, jakim zaczyna darzyć Annę. Osobliwość to jeden z najciekawszych filmów, jakie obecnie można znaleźć w bibliotece Netflixa. To intrygujący, mroczny thriller, w którym konflikt nauki i religii jest tylko jednym z wątków. Choć w początkowej części filmu to on wciąga najbardziej, to wraz z poznawaniem racji i motywacji kolejnych postaci zaczynamy odkrywać kolejne wątki, które równie mocno trzymają naszą uwagę. I o to w dobrym kinie chodzi. Dlatego polecam Osobliwość.